Siemaneczko, z tej strony Gundar, jest ze mną Alien,
Siema.
Barry,
Cześć.
Knight
Cześć!
i Piesku.
Siema.
Na wstępie chcielibyśmy was powitać w naszej nowej serii Skylamerzy.
Papmaster.
I teraz Hunter nam trochę o niej opowie.
Trochę, no tu nie ma dużo do opowiadania. Jest to mapka Skyblocku, to jest 6 wysp. Każdy ma swoją przydzieloną wyspę. Jest wszystko dozwolone, tak jest PvP, jest griefing, chociaż go raczej nie będzie. Tu są warpy, więc każdy może zaglądać i sobie podpatrzeć, jak to co robi. Powinien z nami być jeszcze Koreczek, ale niestety go nie ma. Więc jak widać jest 6 osób. I co? W skrzynkach są co? Pokażę wam, co jest w skrzynkach. Wyspy wyglądają, wszystkie są takie same. A w skrzynkach jest 3 diamenty po jednym uderzeniu. Krzesiwo. Tu są zadania. I takie podstawowe przedmioty. A w książce są zadania. Jest ich bodajże 30. 30 zadań. I myślę, że to na tyle. Co bym mógł powiedzieć.
Nie, możemy przeczytać te zadania, jeśli komuś się chce.
Mi się nie chce.
Komuś się chce?
Więc tak. Zbuduj generator bruku, zbuduj dom, powiększ wyspę, zrób farmę melonów, co najmniej 5 miejsc do zbierania. Zrób farmę dyń, co najmniej 5 miejsc do zbierania, zrób farmę trzciny. Zrób farmę zboża, zrób ogromnego czerwonego i brązowego grzyba, <laughs> połóż łóżko, zbuduj budowlę złożoną z przynajmniej 30 cegieł kamiennych, oświetl wyspę, zrób nieskończone źródełko wody, zrób piecyk, strołuj huntera, zrób basen do łowienia ryb, zrób pułapkę na potwory XXXXXXXXX, zrób wełnę każdego koloru, zrób 10 sztuk jedzenia, poza plastrami melonów, zrób 10 półek z książkami, zrób 5 rzeczy, do których używa się drewna, zrób portal, zbuduj dobrą i piękną bazę w neterze, pójdź do neteru i zdobądź 10 jasnogłazu, 20 netherowej skały i 10 piasków dusz.
Żal. O fuck, nie usunąłem.
Zrób TNT, zrób 2 ciastka, zrób trochę szkła lub szyb, zrób platformę na poziomie pierwszym. Nie no, spoko. Zdobądź 10 pereł Endermana, zabij Gasta, stwórz bałwany, zrób mapę, zrób szafę grającą, zrób zegarek. Zrób 10 petard. Szafę grającą bez diaksów. No tak.
Bo mogę.
Dobra, to byłoby na tyle, no to co ludzie? Rozchodzimy się i gramy.
Opień.
<laughs>
Ja już zacząłem kopać drewno.
Ja też.
A jaki ty... Ej, no fajnie, ja im pokazałem książkę, widzą.
No ja też.
A ja czytałem.
Ale
Jaki skandal, ej, moje drzewko.
Komu pika zegarek?
Ja mam ciarki.
Kto ma budzik na 23, żeby iść spać?
Ja. Nie wiem, jak to wyłączyć, sorry.
Nikt nie pójdzie spać. Trzeba ściąć drewno, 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 drewno.
Ojej.
Ej, w ogóle...
Mam jabłko.
Ej, nie mów, że ja nie będę miał nasionki.
Cheater, daj mi jabłko.
Ej, ja muszę mieć nasionko.
Właśnie ja czekam na nasionka.
Ja też nie mam nasionka.
Ja tam drzewo rozwalam.
A ja już mam.
Żal.
W skrzyni macie jeszcze jedno, wiecie o tym?
Wiemy. O, mam nasionko. Props.
Ja już mam 3.
Hejtujemy aliena. Nie hejtuj.
Nie, nie, wcale.
Hej.
Jabłko mam.
A ja mam już większą wyspę!
Ale to musi być co najmniej 20 klonów.
Nie! Mam! Ej, mam dwa nasionka. Jej, motherfucker.
Ja też mam dwa. What the fuck?
A ja mam jabłko.
Jabłko. Ja mam dwa jabłka.
O,
To chcę jabłko.
A ja mam jedno jabłuszko.
dwa nasionka.
Mimo już najdać.
Hop.
Nie, to chodź do... Nie, nie dam ci.
Czekaj, tu mamy dżunglowe, tu mamy to, czyli powiększyć wyspę, ale pierwsze trzeba zrobić generator kobla.
Ej, nie dałem wam kości i tych. Ale to obejdzie się.
Czekaj, ja to sobie zrobię tak. To trzeba popsuć, bo to nie jest potrzebne.
Nie dostaniecie kości.
O, tutaj umieścimy skrzyneczkę.
Ale hejtuj.
Nie, wcale. Hunter nas hejtuje, uwaga.
Wiesz co? Jest mały kłopot, Bary.
Co?
Zrobiłeś wyspę o jedną kratkę za mało.
Czemu?
No bo powinno być 7 i 3, a jest 3 i 3.
Dobra, cicho.
Czyli łącznie 6. Nikt nie musi o tym wiedzieć, że powinna być większa.
No właśnie.
Niepostrzeżenie dorzucisz nam przy następnej serii 9 kratek ziemi i nikt się nie skapnie. Ktoś spadł!
Co spadł? Coś spadł. To był alien.
Kurde.
<laughs> Jaka chwila trzy nagle, kurde.
I szlak, już drewna nie mam.
Cóż za... On jeszcze nie wiedział.
Nike, możesz mi dać wiaderko lawy?
Okej.
Ej, zrobiłem nieskończone źródełko. Jej.
Wiaderko lawy i ten.
Ej, Night, jak już dajesz, to wiesz
I wody.
Ja nie nagrywam.
co daj?
Nie nagrywam.
Koczkę moczkę.
Nagrywam.
Ej, gdzie? Dobra, czyli tak, tu jest to, to jest to. Czyli trzeba...
Nie nagrywam jak coś, nie?
Czemu?
Czemu?
Bo Skype mi tak zamulił, że miałem 3 FPS-y.
O, jak szkoda.
Jak tam trzy?
Jakbyś mógł, to jeszcze daj. Bo straciłem wszystkie wiaderka i 40 dirta.
Ej, w ogóle co ja robię, ludzie? <laughs> Skąd ty miałeś tyle dirta?
Ej, to...
Bo skopałem wyspę.
Jaki troll. <laughs> Skopał sobie wyspę. Jaki ziom. Ej, w ogóle ja nie to zrobiłem, co miałem zrobić.
Ej, hunta. Hunta.
Wytłumacz mi, jak ty z tej małej wyspy miałeś mieć 40 dirta? Wytłumacz mi to, bo ja tego nie rozumiem.
Normalnie, skopałem do pierwszego poziomu.
Cheater.
A wiaderka? Lawa i woda?
A proszę?
Ej, to jest dobry plan.
Proszę.
Dobra.
Bo chciałem złapać dirta i spadłem.
A.
A wodę masz?
Raz.
No, właśnie mi wszystko spadło.
Raz.
Czemu wyciągnąłeś wszystko ze skrzynki?
Bo chciałem robić generator i wziąłem jedną lawę i jedną ten.
Może...
Jaki troll.
I to ja jeden nie nagrywam jeszcze?
Ja
Nie.
Nie, ja też tak.
też.
Też nagrywa.
Są nubki, widzicie? Widzicie, moi widzowie, to są...
Jak nie daliśmy kości, to daj, jak już game moda włączyłeś.
No.
No właśnie, to porozdawaj kości
O.
Widzicie, jaki gamer?
od razu.
8 kości.
Dobra, kaktus, kaktus, kaktus.
No ja zrobiłem, kurde, drewno i
Zrobimy kaktusa.
No ile tych kości, bez przesady.
8.
No 8.
Ej, czekajcie, generator kobla mi jest potrzebny.
A ja też właśnie chcę zrobić i...
Night, jak coś, to u mnie możesz odhaczyć generator kobla.
Sami sobie odhaczcie.
Mówiłem było tego, że filmiki nagrywamy, znaczy jak nagrywasz filmik, to na filmiku masz ukazane zadania wszystkie. Zresztą, obejrzcie sobie filmik, informacje o serii i będziecie wiedzieć, o co chodzi z zadaniami.
Pierdolę.
No trochę, czuję aż stąd.
O Jezu.
O Jezu.
Widzicie? Ej, dobra, ej, nie daj koczki mącznej. O, żeż ty.
Jezu, zapomniałem.
No jak już jesteś przy mnie, to nie mogłeś mi dać.
Mi też nie dałeś.
Nie, bo bym musiał się bardziej wracać.
Drewno.
Ej, dobra, coś zrobimy.
Bardziej wracać.
Tyk, tyk. Tyk. Dobra, to będzie tak, to będzie tak. Czyli to będzie tak. To będzie tak.
Wyłączcie ten budzik.
To będzie tak.
No kurde, nie umiem.
Rozwal go.
Barry jest debilem.
Rozwal fajny zegarek, nowiutki. Włączyłem przez przypadek i nie umiem wyłączyć.
A wiesz, że istnieje takie coś jak instrukcja obsługi?
Sorry. Zgubiłem.
Oj, oj, oj. No nie, łap dirta! Jaki cham, nie chce mi dirta łapać. No mać w dupę.
Night, kiedy dostanę tą kostkę?
Nie dostaniesz.
Może dzisiaj.
Nie dostaniesz.
I chuj, straciłem prawie pół dirta.
Ale z was małe boty.
Ej, w ogóle drewno się pali, czy nie?
I Night, jakbyś mógł, to jeszcze tą książkę mi daj.
Nie.
Night, pali się drewno, czy nie?
Nie. Nie.
No to dobrze. Trzeba zrobić tak.
Co nie, dobrze, co nie? Bo z drewna można generator zrobić.
Odkrywczy Barry.
No wiem.
O, dobra, dobra, patrzcie. A, zrobiłem generator! I zrobiłem nieskończone źródełko, jestem boski.
Ja też.
Mam już dwie rzeczy. Ej, w ogóle znowu mi ta woda zamarza.
A postaw blok jakiś nad tą wodą.
Ja wiem.
To ci
Ty wiesz?
Cześć! Jest to druga próba nagrywania, ponieważ strasznie mi spadły FPS-y, teraz wróciły w miarę do normy, więc spróbuję teraz to dalej nagrać. No i to by było tyle z nagrywania. <laughs>
Po prostu oszukiwał na modzie i nie chciał tego nagrać.
Bo cię...
No właśnie. Dlatego teraz was kłamie, widzowie.
Nie
Widzicie, jaki ham? Ham i prostak normalnie. A na game modzie latał i nam działki powiększał.
będę tego nagrywał, jak co, to z TSK sobie nagram, a następne nagranie robimy na TS-ie.
3. 4. 3, 4.
Tak.
Dobra, mam nieskończone źródełko.
Też mam. Nubek z ciebie. Ja mam piękną wyspę. I dwa wiaderka puste. Ej, w ogóle ja mam kilo?
Ja już mam crafting.
Nie hejtu.
Też mam crafting. Nie hejtuj. <laughs> Co ty masz z tym nie hejtuj? Zostałeś kiedyś zhejtowany?
Nie wiem, lubię. Tak, przez ciebie.
Wszyscy go hejtują, nikt go nie lubi.
Czekaj, zobaczymy. Buduj generator bruku, to mam.
Jesteś żałosny, Boże.
Pobuduj dom, powiększ wyspę, zrób farmę. Kurde, farmę trzeba zrobić.
Pójdź, sadzonka mi spadła.
A ja w ogóle tego nie mam. I co ja odkładam?
Jak ja zamulam, ale mam generator już i robię. Nie! Woda mi zmarzła.
Ja mam taki super generator, że to się... <laughs> Żeby wykopać ten <clears throat> bruk, muszę się martwić, czy do lawy nie wpadnę.
No?
<laughs>
Ja nie.
Kurwa.
ZW mama.
<laughs>
<laughs> Nie, no to...
ZW mama.
Mama.
ZW mama.
Chyba najlepsza wpadka ZW mama.
Tak, nie, najlepsze było, jak dziś oglądałem jakieś tam nagrania i gościu zaczął krzyczeć na swojego brata. <laughs> Tak gość. Taki fail.
Weź, nie troluj, nie troluj.
Nie hejtuj.
Ja, wcale. Trzy koniczki mączne i to się zrobi tak. Urosło mi drzewko, urosło mi
Stary,
Nie.
to.
wytłumacz mi, czemu nie ma bloku ziemi w tym?
Bo nigdy nie było.
Był zawsze.
W ziemi nie dawaliśmy.
Tak.
Jest blok ziemi, mam dirta.
Znaczy, bloku trawy znaczy się w tym.
Właśnie.
Powinien
Bo nie ma...
Żeby zazielenić sobie.
Przecież macie trawę.
Nie ma, ja już nie mam, bo zawsze był i właśnie skopałem ostatnio coś z trawą.
Ja pierdolę, to gratuluję.
A ja zostawiłem.
4.
No bo i tu powinno być.
Nie!
Tak, powinien być jeden blok trawy, żeby sobie ją rozmrożyć.
Nie.
Ale to po to je było tyle trawy, żeby sobie to jakoś...
No właśnie nie.
Ej, mam patyki?
Boże, tak.
No właśnie nie.
Najlepsze pytanie. Mam patyki?
<laughs>
My tutaj bardzo ważną sprawę poruszamy, a ty się pytasz o patyki.
Nie hejtuj.
Tak, bo mi brakuje, bo nie mam patyków, no, muszę zrobić siekierkę.
Nie hejtuj.
Nie, nie hejtuj. Kurwa, nie pierdol głupot, Hunter, dawaj mi patyki.
La. Cheater, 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 cheater.
Ale nie zostawię.
Alien się obrazi.
Alien wyszedł z gry, bo skapał.
Fail.
Ej, jest Hunter
Jo, i teraz nagrasz twoje pasy tutaj.
Co?
Dobra, mam.
zaloguj ten. Tepę mnie później na jakąś wyspę.
Tu. Tu, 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 tu.
Co się stało?
Tu, tu, tu.
<clears throat> Wyleciałem, a chciałem skoczyć i miałem laga. Więc gdzieś mnie tepnij.
Gdzie ty jesteś teraz?
Ja się teraz loguję, nie?
To ty cały czas lecisz?
Ej, ile jeszcze nagranie będzie trwało?
Mhm.
Jeszcze z chwilę.
3 godziny.
Jeszcze z 3 kliknięcia tego i będę jak w budziku.
Tepaj, nie tepaj!
Jeszcze z 2 minuty. Pewnie.
Fajnie.
Nie, 5 minut jeszcze.
Nie no, 2.
No nie, mama mnie woła ze dwu.
Dzięki.
<laughs> Ej, co ma ryba z tą mamą? Mama mnie woła, mama mnie...
Bary ma mamę. Łapka w górę.
Gorzej było, jakby jej nie miał.
Jeśli chcecie, żeby Bary nie miał mamy, dajcie like. <laughs> I pod filmikiem 5000 lajków.
I co? <laughs>
Nie hejtuj.
Ogarnij dupsko z tym, nie hejtuj. Bo ci zobaczy, widzowie zhejtują, będzie się nie hejtuj, nie, wcale, nie.
Nie hej. Nie hejtuj.
Nie. Nie.
Co ja będę tutaj?
Sadzonka! Kurwa, spadła. Jaka suka jebana. Nie, nie hejtuj.
Nie hejtuj.
Nie, nie.
A gdzie?
Kurwa, sadzonka mi spadła, ja pierdolę.
Jestem.
Ej, kto tam? O, moja psinka!
No tak.
Jak nie brat, to pies.
A, moja psinka, widzicie. Nie, bo ktoś wypadł.
Gdzieś słyszymy.
Jeżeli chcecie, żeby Baremu ukradli mamę, dajcie suba.
Ty kurde ty! A może?
<laughs>
Co ukradli, ale co ci Bary chcą zajebać?
Mamę i psa. Żeby nie przeszkadzał w nagraniach.
Ale to był mój pies.
No to twojego psa. Jak jeżeli chcecie, żeby Baremu... Co ja mam z tym Barem? Jeżeli byście chcieli, żeby Gundarowi podjebali psa, dajcie suba.
Wypierdalaj, mój pies.
No. Prosimy o dużo subów.
Mój pies. Wypierdalaj, mój pies. Będę go ruchał, kiedy mi się podoba.
A, i jeszcze brata. Jeszcze brata.
Ja psie, to jest...
Wypierdolić brata.
O, jego oddam za darmo. Mojego brata oddam za darmo. Bary wie dlaczego.
No, mogę... Nie.
Mogę... Nie.
Nie hejtuj, nie hejtuj.
Nie, nie hejtuj.
Nie, bo Bary chciał powiedzieć dlaczego mojego brata.
Ej, najlepsze powiedzenie tej serii? Nie hejtuj.
To jest moje powiedzenie, LOL.
Nie. Ale kurde, ciekawy odcinek. Cały odcinek kopie kobla.
Ej.
<laughs> Ja to przynajmniej wyspę powiększam, a ty kopisz
Ogólnie ciekawy jest.
Ja też powiększam wyspę.
kobla.
Ja mam myślę jakieś kreatywne zajęcia, nie kopanie kobla.
Ja też. Ja nie wiem.
No kurde, walnąłem nogą w puszkę.
Wow, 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 wow.
Ja wącham kupę.
O, Gundar spada, Gundar spada, Gundar spada!
O kurwa! Nie! Ja jestem wytrzymały, nie dam się.
Ej, Night, weź zmień tą opcję, żeby tepać się od razu, a nie czekać 2 sekundy.
Ale ja tylko mają od razu.
A to nie możesz zmienić?
Nie hejtuj.
Nie, nie hejtuj.
<laughs> No, nie hejtuj.
Po co nam lazuryt?
Żeby zrobić wszystkie kolory wełny. LOL, to ty nie... LOL! To ty nie wiesz?
Ja, nie hejtuj.
LOL.
I tak ci nie zrobię wszystkich kolorów wełny, bo nie mam tu bloku trawy.
Ej, dobra, ja bym wam chciał, nic nie chciał mówić, ale chyba zakończymy teraz ten odcinek, co?
Nie hejtuj.
Dawajcie wszyscy na spawn.
Kurwa, spadłem.
<laughs>
Czekaj, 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 dokończę chociaż kopanie drewna.
Dobra, ja już się znalazłem na spawnie.
Ja też, chodźcie, chodź, chodź.
Z własnej nieprzymuszonej woli.
Hop, hop. <laughs> Trzeba się tu kurwa wdrapać teraz, co? Dobra, chodźcie.
Kurwa, nie mogę to zakończyć.
<laughs> Chodź, piesku, alien.
Już chwila, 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 chwila.
No co jest? No kurwa.
<laughs> Jakie faile.
Ja tylko znowu książkę straciłem.
Jakie książki? A. Nie hej.
Więc...
Ej, czemu ty się opem podpisujesz?
Dobra, robimy Fabmastera.
Fa, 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 fa.
Fabmaster, Fabmaster, Fabmaster. Fabmaster, Fabmaster.
Aż tak szybko ten odcinek minął?
No bez kitu, nie?
Już prawie 20 minut odcinek.
Nawet nie wiem.
No.
Dobra, więc tak, jeśli wam się podobało, lajkujcie, subujcie. Oczywiście mój kanał jak Huntera i Barry'ego, nie wiem, Pieska i Aliena tak samo, jeśli mają. Oczywiście linki do ich kanałów i mojego będą w opisie, nie wiem po co mówię, ale będzie. Żebyście więcej dali subów.
Kundar, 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 czemu masz kutasa na bluzie?
Co? Nie mam.
Masz. <laughs> Masz.
Cicho. No i jeśli chcecie, to subujcie, oglądajcie następne odcinki, które ukażą się już niebawem.
Patrz, co Alien robi.
Na razie, cześć.
Tak, jak chcecie, spójcie.
Cześć!
Cześć.
Cześć!